Dobrzykowice. Miejscowość znana przede wszystkim z samych swoich, filmu o Kargulu i Pawlaku. Prawdę mówiąc, ani to miasto, ani wieś z prawdziwego zdarzenia. Dodam, że o ile stara część mojego grajdołka, choć przecina go na wpół ruchliwa droga, posiada jeszcze jakąś przemyślaną strukturę ze sklepami i kościołem w centralnym miejscu, o tyle nowa część to już zupełnie wolna Amerykanka, w której pełno jest domów wolno stojących oraz bloków deweloperskich rozlokowanych bez ładu ani składu. Ale nie ma tego złego. Dobrzykowickie pola, które upodobało sobie dzikie ptactwo, mogłyby śmiało pełnić rolę jakiegoś rezerwatu, bowiem w okolicy znajduje się wiele przeróżnych cieków wodnych, praktycznie nieuregulowanych rozlewisk i kanałów, a także bardziej lub mniej efektownych jezior. Jest to więc kraina lilii i pałek wodnych, prawdziwie dzikiej przyrody, najbardziej dziewicza w okolicach takich miejscowości jak Ligota Mała, Chrząstkowa i Brzezia Łąka, a na dodatek, co warto podkreślić, przez Chrząstawkę przebiega szlak turystyczny żółty. I to właśnie tu, po przeprowadzce, ugrzęzłem na ładnych parę lat. A choć do Wrocławia miałem teraz stosunkowo daleko, to jednak starałem się nie narzekać i nową, zaistniałą sytuację wykorzystać na swoją korzyść. Słowem, cieszyć się ile wlezie piękną przyrodą i czystym powietrzem. Aby nie być gołosłownym, powiem tylko, że na spacery z psem chodziłem niemalże codziennie, a dodatkowo przynajmniej raz na tydzień starałem się robić dłuższe wypady wałami okalającymi Widawę oraz kanał graniczny, podczas których to wychodziłem daleko, daleko w pole i trzaskałem kilometry. Tak było i tym razem. W pewne zimowe, późne popołudnie postanowiłem przejść się żużlową, a gdzieniegdzie błotnistą drogą łączącą wspomniany kanał z Dobrzykowicami. Teraz po zachodzie widoczność wyraźnie spadła i to do tego stopnia, iż wśród tej zadymki dało się dostrzec jedynie lekko zarysowaną linię horyzontu, a także chaszcze okalające biało-czarną alejkę. Słowem, krajobraz zrobił się poetycko-romantyczno-manieryczny i zaczął przypominać wszystkie te charakterystyczne akademickie pejzaże węglem malowane.
Śnieg mieszał się z błotem, a czerń kontrastowała z bielą, a raczej z wszelkimi odcieniami szarości. Dróżka, którą szedłem, zdawała się składać z dwóch rozległych względem siebie czarnych kresek z czymś białym pomiędzy nimi. Linie horyzontu zdobiły czarne, a jakże, zagajniki, a granice ugorów wyznaczały różne odcienie szarości. Obserwowałem to wszystko przez dłuższą chwilę, niczym natchniony malarz maszerując dzielnie pod lodowato zimny wiatr, który śmigał po polach i sprawiał, że czułem się dziwnie nieswojo. Strachem bym tego w każdym razie nie nazwał, ale cała ta surowa aura udzieliła mi się i sprawiła, że poczułem się jakoś niepewnie. Głucha przestrzeń z opowiadania Stefana Grabińskiego w wydaniu dobrzykowickim była naprawdę głucha i zionęła. Chłodem, chłodem i wilgocią. Ale najlepsze miało dopiero nastąpić. I tak pod koniec przechadzki spojrzałem jeszcze przed siebie w najodleglejszą dal, chcąc się przekonać, jaki dystans dzielił mnie od wału przeciwpowodziowego oraz starego młyna, ku któremu zmierzałem. I wtedy to ujrzałem. Naprzód jakieś 2 kilometry przed sobą zauważyłem dwie czarne, pochylone do przodu sylwetki. Wyglądały jak dwie zgarbione staruszki z chustami na głowie, a pojawiły się nie wiadomo skąd. Były całe, caluśkie, smoliście czarne. Nie mogłem uwierzyć w to, co zaobserwowałem. Ze zdziwieniem wytężyłem wzrok i przecierałem oczy, ale obraz wcale nie znikał, a wręcz przeciwnie, wyostrzał się. Po chwili jakby spod ziemi wyrosła trzecia dodatkowa sylwetka i ta również skierowała się w moją stronę. Kobiety, bo to musiały być na pewno kobiety, zdawały się unosić w powietrzu. Miałem bardzo złe przeczucia. Nie było ni chwili do stracenia. Odwróciłem się na pięcie i skierowałem pospiesznie ku Dobrzykowicom. Jednak co pewien czas kontrolowałem dystans, jaki dzielił mnie od dziwotworów, aż w końcu z niedowierzaniem stwierdziłem, że obserwowane zjawy zmniejszyły dzielący nas dystans o więcej jak połowę. Zamarłem, a serce zaczęło mi potwornie walić. Zacząłem biec co tchu. Miałem nadzieję, że w porę uda mi się uciec przed tymi trzema osobliwościami, których nie potrafiłem nawet nazwać. Ostatnie metry okazały się być więcej jak tylko gumowe. Niemniej wolałem sobie nawet nie wyobrażać, co by było, gdyby dopadły mnie te demony, bo to musiały być demony.
W końcu udało mi się dotrzeć do pierwszych domostw, w obecności których natychmiast poczułem ulgę i to zarówno w sensie psychicznym, jak i fizycznym. Dziwotwory znikły i więcej się nie pojawiły. Na drugi dzień pofatygowałem się aż do samego proboszcza z Gajkowa, który tymczasowo sprawował pieczę również nad naszą dobrzykowicką parafią, by dowiedzieć się czegoś więcej na temat miejscowych legend i zapoznać się z tutejszą demonologią. Sędziwy kapłan przywitał mnie niezwykle ciepło i z powagą wysłuchał tego, co miałem mu do powiedzenia. Nie byłem ani przesadnie wierzący, ani jakoś tam bardzo bojaźliwy, jednak byłem pewien tego, co widziałem, a sprawę należało po ludzku zbadać. Ksiądz pokazał mi ilustrowaną księgę parafialną z ubiegłego wieku, z której dowiedziałem się, że pod koniec wojny żołnierze powracający z frontu dopuścili się okrutnego gwałtu na trzech mieszkankach sąsiedniego Krzykowa, a te stały się wkrótce wieczornicami. I tu gwoli wyjaśnienia. Wieczornicami stawały się dusze kobiet zmarłych tuż przed albo w trakcie ślubu, bądź też wkrótce po weselu. Te zadawały ludziom napotkanym na polu zagadki, od odpowiedzi na które zależał los pytanego. Zabijały lub okaleczały swoje ofiary, dusiły śpiących na polu żniwiarzy i porywały dzieci bawiące się na skraju pola. Były więc dla człowieka niebezpieczne, tak samo zresztą jak i południce. Usłyszawszy to i skojarzywszy pewne fakty, więcej się wieczorami po dobrzykowickich, krzykowskich i wieściszowskich polach nie wałęsałem. W ogóle starałem się, by od tej pory w moim towarzystwie przebywały stale albo spacerujący ze mną sąsiad, chociaż z zamiłowania, albo chociaż pies, mój najlepszy przyjaciel. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty. Lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.